Do aktywności fizycznej zachęca PZU, partner kanału Silver TV.
Kto rano ćwiczy, energii ma moc. W dzień się uśmiecha i śpi całą noc. Pobiegnie rączo i tam, i tu. Czuwamy nad tym wraz z PZU. Witam Was serdecznie na kolejnym naszym treningu. Ruszaj się. Ruszamy się z sof, z foteli, z krzeseł, podnosimy się i ćwiczymy razem. Bo najlepiej razem oczywiście. Słuchajcie, dzisiaj robimy sobie trening całego ciała, więc wiem, że bardzo wiele osób tutaj bardzo lubi właśnie takie treningi, gdzie poczuje, że całe ciało jest rozruszane z samego rana, więc oto dla Was jestem. Zaczynamy sobie rozgrzeweczkę od delikatnego spaceru. Tradycyjnie podniesiemy sobie troszeczkę tętno, podniesiemy ciepłotę ciała i poszalejemy sobie dzisiaj ze wszystkimi grupami mięśniowymi. Coraz wyżej kolana, zwalniamy, tak żeby lepiej wejść w dzisiejszy dzień. Hop, hop, jeszcze troszeczkę. Wiadomo, rozgrzewka rzecz święta, bez tego nie można zacząć żadnego treningu. I dodajemy skręty tułowia. Hop. Treningu można nie zrobić, ale rozgrzewkę trzeba. Zresztą o tym na pewno wiecie. Na pewno czujecie też to, że nawet rozgrzewka już robi robotę. Kończymy. I teraz rozgrzewamy sobie wszystkie stawy po kolei. Łączymy dłonie przed sobą i energicznie na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Ramiona na boki, jedno ugięte i zamieniamy pozycjami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Nadgarstki. Pracujemy na początek na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12 i krążenia w jedną stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i w drugą raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Ruchy rotacyjne w osi kości ramiennej. Przyklejamy sobie łokieć do tułowia, pracujemy na boczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Druga ręka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Bioderka. Oczywiście na początek prosty ruch podwijamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na boczki uginając kolana. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. No i krążenia w jedną stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i w drugą raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Stajemy na jednej nodze, druga ugięta, prostujemy kolano. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Druga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
I staw skokowy, krążenia na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 i do wewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. I druga noga, potem kończymy rozgrzewkę na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. I z powrotem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. No i cudowne, cudownie. Najtrudniejsza część treningu za nami. Przebrnęliśmy przez rozgrzewkę. Możemy się wziąć za część właściwą treningu. Oczywiście butelka wody, to jest moment dla Was na nawodnienie się, więc łapiecie za wodę łyczek, dwa łyczki, trzy łyczki, ile kto potrzebuje i bierzemy się za ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie potraktujemy sobie pierwszym ćwiczeniem kończyny dolne, czyli nasze piękne nóżki. No i tutaj mam dla Was propozycję dosyć trudnego ćwiczenia, więc jeżeli ktoś nie czuje się na siłach lub nie czuje się bezpiecznie też w tym ćwiczeniu, bo jest dosyć dynamiczne, może robić po prostu zwykłe przysiady w tym czasie, kiedy my robimy zakroki tak zwane. I tutaj ćwiczenie wygląda następująco. Ciężar sobie trzymamy po obydwu stronach tułowia, luźno. Robimy sobie wypad w tył i powrót do punktu wyjścia. Na zmianę raz jedna noga, raz druga. Ważne jest to, żeby głównie pracowała noga, która jest z przodu, więc staramy się jak najmniej odpychać tą nogą, która jest z tyłu, natomiast jak najwięcej ciężaru wyciągnąć tą, która zostaje z przodu. Gotowi? Wy zawsze jesteście gotowi, ja wiem. Hop, zaczynamy. Hop. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć do ośmiu, sześć, siedem i ostatni 8. Cudownie. Dzisiaj sobie robimy ćwiczenia oddechowe w przerwie, czyli ze wdechem wspinamy się na palce I z wydechem opadamy w dół. 5 takich wdechów. Wdech i wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I ostatni wdech. I wydech. Cudownie. Przechodzimy sobie do drugiej serii i robimy dzisiaj po dwie serie każdego ćwiczenia. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. 5. 6. 7. 8. Cudownie. I jeszcze wspinamy na palce. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa razy. I ostatni. Wdech. Wydech. Cudownie. Łyczek wody, chwilka rozluźnienia. Ja pokazuję kolejne ćwiczenie. No i tutaj sobie ćwiczymy mięśnie grzbietu, natomiast przez pozycję, którą przyjmujemy w tym ćwiczeniu, ćwiczymy tak naprawdę całą resztę też ciała. Stajemy sobie w lekkim rozkroku, opuszczamy sobie tułów do dołu, wyprostowane plecy, łopatki ściągnięte, nie puszczamy, nie robimy garba, wyprostowane plecy i z tej pozycji przyciągamy sobie ciężarki do bioder, tak jakbyśmy je chcieli schować sobie do kieszeni. Pamiętajcie, żeby nie kierować tego ruchu do brzucha, do klatki piersiowej, tylko do bioderek. Dosyć proste ćwiczenie. Tutaj jak ktoś ma, no to może sobie zastosować troszeczkę większy ciężar. Na pewno sobie z nim poradzicie. Gotowi? Lecimy. Hop. Raz. Dwa. Trzy.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Chwilka przerwy. Odkładamy sobie na chwilkę ciężarki i sobie teraz pooddychamy. Wdech i do dołu wdech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze dwa razy wdech i ostatni raz wdech, wydech. Cudownie. Druga seria. Hop. Nie ma co czekać. Robimy. Raz. Tym razem do 16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cudownie. Odkładamy. Oddychamy. Góra wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze trzy razy wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I ostatni raz wdech. I wydech. Cudownie. Teraz obręcz barkowa, więc łapiemy sobie za nasze ciężarki, ustawiamy je w tej pozycji i z tej pozycji przenosimy je nad głowę po łuku, tak żeby nam się nad głową spotkały. W taki sposób wygląda całe nasze ćwiczenie. Nie jest skomplikowane, natomiast ćwiczymy już troszeczkę słabsze mięśnie, więc one pewnie będą wyraźnie odczuwalne. Gotowi? No to lecimy. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jeszcze dwa razy, 13, 14. Dobrze. Ćwiczenie oddechowe, głęboki wdech. I z wydechem chowamy głowę między ramiona. Prostujemy wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa razy wdech. Wydech. I ostatni wdech. Zostajemy. Dobrze. I druga seria. Lecimy. Hop. Raz. Dwa. Trzy. 4. 5. 6 do 14. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Cudownie. Słuchajcie, nagroda was nie ominie. Lecimy teraz na dół, lecimy na podłogę, na matę. Co tam macie przygotowanego w domu, to sobie z tego skorzystajcie. Kładziemy się na plecach, przećwiczymy sobie jeszcze klatkę piersiową oraz tricepsy teraz. Więc tutaj robimy sobie takie ćwiczenie łączone. Najpierw zaczynamy sobie od rozpiętki. Po łuku przenosimy sobie ramiona na boki, tak żeby łokcie odłożyć na podłogę. Dłonie zostają nad podłogą. Przenosimy z powrotem nad klatkę piersiową i z tego miejsca uginamy łokcie, opuszczając hantelki w stronę uszu i prostujemy. I to jest jedno powtórzenie. Myślę, że w czasie, w jakim ja tłumaczyłem, to wy już się ułożyliście i jesteście gotowi do ćwiczeń, więc zaczynamy. Rozpiętka. Hop. Uginanie. Raz. Hop. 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 Dwa. Trzy. 4. 5. 6. 7.
8, 9, 10, 11, 12. Cudownie. 3 bardzo głębokie wdechy. Wdech nosem. Wydech ustami. Wdech. Wydech. I ostatni raz wdech. Wydech. I druga seria. Zaczynamy sobie od rozpiętki. Hop, hop. Uginamy raz, tym razem do 14. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i ostatni raz 14. Cudownie. 3 głębokie wdechy. I ostatni. I domęczymy sobie jeszcze mięsień pośladkowy, czyli wznosy bioder. To znacie. Utrzymujemy 3 sekundy na górze i lecimy. Hop. Raz, dwa, trzy, dół. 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 Jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy, dół. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Dosyć. 3 głębokie wdechy.
I ostatni raz. Cudownie. I druga seria. Hop. Raz, dwa, trzy, dół. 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 Jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy, dół. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Dosyć. Cudownie, moi drodzy, podnosimy się i zrobimy sobie jeszcze jedno ćwiczenie, bo mamy jeszcze zginacze ramion, czyli tak zwane bicepsy. Uginanie ramion sobie zrobimy. Hop, bardzo proste ćwiczenie, bardzo przyjemne. No i żeby nie tracić czasu, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. Chwilka przerwy. Dwa głębokie wdechy ze wspięciem na palce. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I druga seria. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 i ostatni raz 14. Cudownie. Pozbywamy się już tych okropnych hantli, okropnych ciężarów. No i dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszy trening. Przeszliśmy sobie przez trening całego ciała, więc wszystkie duże grupy mięśniowe zostały zaangażowane do tego treningu. Mam nadzieję, że pozwoli Wam to, pomoże Wam to cieszyć się jeszcze bardziej nadchodzącym dniem i czerpać z niego pełnymi garściami, z napompowanymi muskułami. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy trening. No i widzimy się już niebawem na kolejnym. Do zobaczenia!
Do aktywności fizycznej zachęca PZU, partner kanału Silver TV.